swojego życia, czy też na przestrzeni tych lat z Didim opowiadała o tym, o tych nadużyciach swoim rodzicom i bratu, ale no możemy się domyślać, że jej chodzi tutaj tylko o tą przemoc fizyczną, bo jeśli chodzi o freak offy, to zeznała w poprzednich dniach przed panią prokurator, że no, o tym się nie skarżyła, że wstydziła się bardzo, no i też chciała ich chronić, nie? Potem opisała niektóre momenty, w których Diddy był wybuchowy, gdy na przykład dowiadywał się, że ona bierze dragi ze swoimi znajomymi, albo bez jego wiedzy, albo kiedy nie chciała brać z nim. Tutaj mamy kolejny komentarz. Nie, nie, my chcemy dalej do zeznań. Potem pani mecenas zasugerowała, że Cassie Ventura nie była osobiście świadkiem, jak Diddy czekajcie, bo szukam słowa, bo to słowo, które jest tutaj, jest w ogóle nie... Była sytuacja, w której Diddy przerzucił, o, tego słowa mi brakowało, przerzucił przyjaciółkę Cassie Ventury, Brianę. Tam była kłótnia, pamiętacie, o tym też było wspominane przed panią prokurator w ostatnich dniach, przez barierkę na balkonie. Pamiętacie, tam była kłótnia i on złapał tą Brianę i ją przerzucił przez tą barierkę. I tutaj dzisiaj pani adwokat sugeruje Venturze, że ona wcale tego nie wiedziała, że nie była tego świadkiem. Cytuję, czy to nieprawda, że dowiedziałaś się o tym incydencie dopiero po fakcie? Zapytała. Na co Ventura jej odpowiedziała, widziałam to, co widziałam. Czyli tutaj ewidentnie idą w tym kierunku, że ale ty tylko o tym słyszałaś. Może ta przyjaciółka kłamała. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Potem Estavo pokazała Venturze wiadomość tekstową, którą ona sama wysłała do szefowej sztabu Didiego Christiny Coram wkrótce po incydencie, tym właśnie, w której napisała, że dowiedziała się o tej sprzeczce dopiero po fakcie. A wczoraj Ventura powiedziała prokuratorowi, że kiedy się obudziła, pamiętacie te zeznanie, to Diddy trzymał jej przyjaciółkę za balustradą balkonu, pod czym rzucił ją na te meble ogrodowe.
Pani adwokat zapytała Venturę, czy tej nocy, kiedy do tego wydarzenia doszło, ona była naćpana. Ventura powiedziała, że nie pamięta, czy brała narkotyki przed zaśnięciem wcześniej tego dnia. Oj, dużo, dużo, Edzia. Dobra, potem znów pojawił się wątek uzależnienia Ventury i jak w 2017 roku szukała pomocy i opowiada o tym, jak zachorowała w zasadzie z powodu uzależnienia od dragów. Cytuję: straciłam cały węch i smak, gdy się obudziłam i miałam drętwienia w ramionach. Powiedziała, że doświadczyła również pewnych dysocjacyjnych skutków ubocznych stosowania ketaminy. Potwierdziła, że Diddy zauważył niektóre z tych jej objawów i też sugerował wizytę u lekarza. Stwierdziła też, że nie powiedziała Diddiemu wszystkiego o swoim zażywaniu dragów w trakcie trwania ich związku, ale dodała, że oboje brali dużo narkotyków. Czyli z tego, co zeznała dzisiaj wcześniej, wynika po prostu, że kiedy ćpała z przyjaciółmi i znajomymi, no to nie mówiła mu o tym, szczególnie, że jak zeznała, on się o to bardzo wkurzał. Więc możemy sobie wyobrazić, nie dość, że z nim brała, to potem jeszcze z innymi, nie? Ventura w swoich zeznaniach potwierdza, że Diddy przedawkował środki przeciwbólowe w 2012. Powiedziała, że tego dnia urządzili sobie imprezę wariatów, wiecie, freak off, i poszli do klubu dla swingersów, a potem Diddy poszedł bez niej na imprezę do rezydencji Playboya. Później tej samej nocy zabrała go do szpitala, gdzie dowiedzieli się właśnie, że doznał przedawkowania. Cytuję, z tego co mi powiedział tamtej nocy, wziął bardzo silny opiat, ale nie wiedzieliśmy, co się dzieje, więc zabraliśmy go do szpitala. Potem pani mecenas zadała szereg pytań, które miały zasugerować, że Diddy był uzależniony od opiatów i że odstawienie ich mogło negatywnie wpłynąć na jego nastrój. Czyli widzicie, on niewinny. On był uzależniony, potem odstawił opiaty biedne, no i miał wahania nastrojów, no. Nie wiecie, jak to jest, jak się opiaty odstawia. Cytuję, był niezwykle uzależniony od opiatów, prawda? Zapytała Ventura. Ventura na to przez jakiś czas. Pytanie, był bardzo zdenerwowany, gdy odebrano mu opiaty? Odpowiedź Ventury, myślę, że tak.
Dobra, mamy 3 nowe update'y. Kolejny update. Pani mecenas powróciła do wcześniejszych zeznań Cassie dotyczących czasów, gdzie rywal Didiego, pan Knight, znajdował się w pobliżu. Pamiętacie? To wtedy też mieli imprezę w Freak Offs, jak zeznała przed panią prokurator wczoraj albo przedwczoraj. I ktoś tam przyszedł na te Freak Offsy i powiedział z jego tam pracowników, ochroniarzy, i powiedział, że jego wróg śmiertelny Knight znajduje się gdzieś tam w pobliżu. Wczoraj to było tak, w restauracji. I do tego właśnie nawiązała pani mecenas, bo jak zeznała Cassie, oni wtedy szybko się spakowali, wzięli też broń i pojechali tam. I pani mecenas dzisiaj wskazała na raport śledczych po spotkaniu z Venturą w czerwcu 2024 roku, w którym stwierdzono, że powiedziała im, że została zabrana samochodem i płakała. Ventura powiedziała, że to nieprawda. Nie jechałam z nimi samochodem. To był cytat. Podczas wczorajszych zeznań zeznała, że Combs był rywalem Knighta. Tak, dokładnie. No właśnie, bo w tych zeznaniach też nie mówiła nic o żadnym samochodzie, nie? Oni tam wpadli, powiedzieli, że Knight jest w restauracji, tamci się szybko zaczęli ubierać, wzięli broń i jedyne, co ona wczoraj zeznawała, to to, że ona była przerażona tym, że płakała i że prosiła, żeby Diddy nie robił nic głupiego, nie? Więc skąd się wzięła taka notatka, słuchajcie? W raporcie śledczych po spotkaniu z nią, czyli po odebraniu jakichś tam zeznań od niej, i te spotkanie, te zeznania miały miejsce w 2020. Tak, tak, o tego Natala. On teraz siedzi, ma duży wyrok, coś około 30 lat, nie? Za morderstwo. <clears throat> Więc skąd te zeznania się, słuchajcie, wzięły? Takie, no taka duża to jest nieścisłość, nie? Bo z tych zeznań wynika, że ona płakała w samochodzie, czyli pojechała z nimi. A ona zeznała wczoraj i dzisiaj podtrzymała te zeznania, że absolutnie nie jechała z nimi samochodem. No dziwne, zobaczymy, czy pociągną ten wątek. Po tym wątku zgadnijcie, co nastąpiło w sądzie? Ja muszę wgrać na mikser taki dzwonek. To będzie, że jury robi sobie przerwę. <laughs> Otóż to. Otóż to, kochani. No i ostatnia aktualizacja po przerwie, bo ta przerwa była kilka minut temu. Już się teraz zbliżamy do czasu rzeczywistego, jeśli chodzi o rozprawę, która w tej chwili trwa.
Obrona poprosiła Venturę o to, żeby potwierdziła, że olejek dla dzieci nie zawierał narkotyków. What? Że nigdy nie był zmieszany z żadnymi właśnie dragami. Jak pięknie, słuchajcie, potem poprosiła ją również o potwierdzenie tego, że napełnienie, pamiętacie, jak ona przed prokuratorką zeznawała w kwestii tej oliwki dla dzieci, że był nawet taki dziecięcy basenik, który był wypełniony tą oliwką i że on jej tam kazał wchodzić, żeby cała była, wiecie, tam naoliwiona. No i tu pani adwokat ją chwilę temu poprosiła o potwierdzenie, że napełnienie basenu dla dzieci wymagałoby dużej ilości oliwki, co mogłoby wyjaśniać, dlaczego Diddy trzymał pod ręką tak dużo oliwki dla dzieci. Widzicie, jak wybrnęli? Chodzi o te jego zapasy, o tą rezerwę, która została też odkryta w momencie przeszukania jego posiadłości. Pamiętacie? Tam znaleziono, jeśli dobrze pamiętam, coś około 1000 butelek. Więc proszę, jak jednym pytaniem pani adwokat wyjaśniła, dlaczego tak dużo. Nie dla innych, nie dla eskort. Po prostu no, do baseniku <laughs> trzeba było dużo, no. Ale kiedy zadała te pytanie, to wyobraźcie sobie, że prokurator powiedział sprzeciw, wysoki sądzie. I pan sędzia Subramanian ten sprzeciw podtrzymał. No ja lubię tego sędziego, on jest fajny, mówię wam. No i kochani moi drodzy, jesteśmy, znaleźliśmy się w tym miejscu. W tej chwili jesteśmy, znaczy no nie jesteśmy na sali rozpraw w czasie rzeczywistym, ale rozprawa trwa w czasie rzeczywistym i nie mamy żadnych update'ów i aktualizacji. I znów dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, zwykle w tym momencie, kiedy właśnie dochodzimy do tej chwili, gdzie rozprawa trwa i jesteśmy totalnie, tak, była, i jesteśmy totalnie na bieżąco, to zwykle wtedy przerywamy relacjonowanie, ponieważ nie ma to sensu.
I już tłumaczę osobom, które są tutaj po raz pierwszy, dlaczego nie ma to sensu. Ze względu na różnicę czasową i ze względu na zakaz używania w sądzie federalnym jakichkolwiek urządzeń elektronicznych, nagrywających, dyktafonów i tak dalej. Co znaczy, że państwo dziennikarze na sali sądowej robią to oldschoolowo, czyli zeszyt i długopis, ja już to klepię jak regułkę. I to po prostu trwa, bo nie muszą to oldschoolowo zanotować, przekazać innym współpracownikom, ci muszą to dopiero gdzieś tam na jakieś nośniki i dopiero idzie to online. Więc teraz, a wiecie, każda aktualizacja jakby zawiera tylko krótką informację, czy też tam odpowiedź na dwa, ewentualnie trzy pytania, jeśli były krótkie. To wyjdzie teraz na to, że musielibyśmy czekać nawet do 30 minut na to, żeby poznać kolejne dwa pytania, czy tam trzy i jej odpowiedzi. No mija to się z celem, więc to jest ten moment, gdzie relacje zwykle kończymy. Tak, właśnie, tracimy te wszystkie objection. Jak to się mówi? Jak się mówi Wysoki Sądzie? Poczekajcie. Dobra, Wysoki Sądzie, objection. Objection. I sędzia mówi, podtrzymuję. No musimy sobie zrobić taki ten w ogóle na rolę. <laughs> No. Tak więc reszty, kochani, dowiemy się jutro. Reszty dowiemy się jutro. Czekajcie, bo ja już tutaj rozchodniaczka przygotowuję, ale zanim się rozejdziemy. Jutro nagram filmik z ostatnich 2 dni. Tak jak wspominałam, filmiki nie będę robiła jednak codziennie, ponieważ zajmuje mi to zbyt dużo czasu i ja naprawdę nie ogarniam. Dlatego będę je robiła co 2 dni, ale to nie ma żadnej biedy, dlatego że tak, codzienne aktualizacje w zasadzie mamy tutaj na tych live'ach. Poza tym też widziałam, jest dużo innych osób, które właśnie relacjonują w formie filmików, więc niczego też nie stracicie. No i tak jak powiedziałam, mam takie luźne myśli a propos jak w ogóle ten content, w jakim kierunku ma iść, jak to wszystko ulepszyć, bardziej tak właśnie zorganizować. I tak muszę się temu poprzyglądać, czekajcie.
Dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj również Wam się podobało, że jesteście zadowoleni, że nie przeszkadza Wam to, że no, ta dynamika tego live'a jest jaka jest, ale robimy to w zasadzie, tak jak powiedziałam, real time. <laughs> Więc no tak musi być. Ja nie chcę tutaj, wiecie, jak Katarynka gadać, tylko po pierwsze chcę, żeby jakby wszystko rzetelnie przekazać. No tak musi być. Tak musi być, kochani. To nie jest nie jesteśmy na live'ie, niech to wybrzmi. Tutaj troszeczkę inaczej to wygląda. Więc jak ktoś nie lubi, jak tak właśnie jest powoli, to przykro mi bardzo. Nic na to nie poradzę, tego raczej nie zmienię. To zostanie w takiej formie. O, jesteście zadowoleni z tego, widzicie, super. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, kochani. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Przypominam, jutro ostatnia rozprawa w tym tygodniu, ponieważ rozprawy odbywają się tylko od poniedziałku do piątku. Przypuszczam też, że może być tak, że w piątek rozprawa również skończy się trochę wcześniej, tak jak wczoraj. Jutro bez Didi na tapecie. Jutro dam jakąś nową tapetę. Chociaż nie, ta zostanie, bo jeszcze Cassie jutro też zeznaje, to ta tapeta zostanie. Ale na kolejny tydzień zmienię. Jutro ostatnia rozprawa w tym tygodniu. Jutro powjeżdżają też filmiki moje streszczające. No. Dziękuję Wam. Zakleję ryj. Zapraszam serdecznie jutro, 20:30. I oczywiście też zapraszam na Niech to wybrzmi, na live kawkowy. Czy tak naprawdę, słuchajcie, my tam plotkujemy, ci, którzy nie znają tamtego konta mojego. Plotkujemy, obrabiamy dupy, wyłazi z nas po prostu ławeczka pod blokiem. Ale my to ubieramy, że my kawkę pijemy, żeby nie było, że jesteśmy plociuchy. Więc jak ktoś lubi taki vibe, to zapraszam jutro na kawkowy. Tak, i drodzy ławnicy, czujcie się zwolnieni, <laughs> możecie wrócić do domów.